Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do niedzielnego, a właściwie przepraszam, piątkowego odcinka, w którym powiem wam o tym, co chciałem nagrać ostatnio w przyszłym tygodniu, czy w ostatnio, co powiedziałem ostatnio, że nagram w przyszłym tygodniu. E, a, i jedna zmiana. Jest trochę inaczej teraz, dlatego że no, chcę coś zmienić troszeczkę, ale też nie wiem, czy mi się to jakby fajnie u-, u-, udaje. Także jeśli możecie, dajcie mi znać. Jestem ciekawy, czy jest wszystko ok, czy się nic nie zmieniło za bardzo, chociaż pewnie się zmieniło, bo jest troszeczkę inny obraz. Zacznijmy od tego, że jeśli łap-, Wam się podoba odcinek, to łapeczka w górę. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że mogę na Was liczyć. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za lajki, udostępnienia, które pewnie i tak są, za komentarze. Dziękuję ogólnie, że jesteście. Jesteście wspaniali. E, czasami też będzie kamerka troszeczkę bliżej albo troszeczkę dalej. E, troszeczkę takie zmiany, nie? Bo filmik nagrany z telefonu, mam nadzieję, że będzie spoko. Jest inny obraz, jakość, chociaż YouTube i tak to zmieni. A jak u Was? Mam nadzieję, że git. E, mam nadzieję, że spoko. E, wiecie co chciałem Wam powiedzieć? Że dziękuję też, że mimo wszystko, że popełniam, a i teraz może mnie nie być widać, e, popełniam błędy, a popełniam je na pewno, to i tak wy jesteście. I tak to się wszystko dzieje dzięki wam. I tak jestem w stanie dzięki wam nagrywać, po-, ponieważ, e, dzięki wam mam chęci, dzięki wam mam chęci i ochotę w ogóle nagrywać. E, powiedzcie mi w komentarzu, oczywiście, poniżej, jak mnie widać, czy widać mnie dobrze, czy widać mnie kiepsko. Chciałbym, żeby było ok, ale liczę się z tym, że może być źle. E, właściwie powinienem wam dać w opisie coś, e, poniżej i zrobię to właśnie, bo dawno nie robiłem, dałem to chyba raz. E, Ale to, o co chodzi, to się dowiecie. Właśnie, chciałem wam poruszyć temat, mianowicie tego, jak radzą sobie niewidomi w rzeczywistości codziennej po upływie dłuższego czasu, po upływie dłuższego czasu, po tym jak wkręcili się już w swój nowy jakby stan, swoje nowe życie. Powiem to na przykładzie swojego doświadczenia. Chodzi o to, że no jest lepiej, na pewno jest lepiej, na pewno mogę stwierdzić, że lepiej niż na początku. Yy, początki były trudne. Fizycznie były trudne. Dużo rzeczy mi nie wychodziło, dużo rzeczy mi się nie udawało, przeszkadzało mi e, to, że nie widzę w, w sensie takim, mianowicie, że po prostu nie umiem sobie radzić z różnymi rzeczami, a teraz jestem w stanie samodzielnie przez wiele rzeczy zrobić. Kiedyś myślałem, że będzie trudnością dla mnie, nie wiem, ogolić się. A to, to jest git, to się udaje. O dziwo się udaje, jestem w szoku. Myślałem, że będzie totalnie źle, ale no jest dobrze. Czasami muszę się dużo poprawiać po takim goleniu. Potem, bo nagle się okazuje, że coś zostało, ale to jest norma, to nie żaden problem. E, były sytuacje, że trzęsły mi się strasznie ręce po lekach na padaczkę, które właściwie mogłem nie brać, bo były niepotrzebne. Bo jakby powodem tego, że mi się ręce trzęsły, był nadmiar tabletek. Plus padaczka była spowodowana tym całym urazem, który stał się. Ta zastawka, która mi przestała działać w głowie.
No, po wymianie tego wszystko minęło. Tak powiedziałem wam na początku mojego kanału. Zapraszam do filmiku. Chyba że dam wam jeszcze odnośnik do filmiku właśnie w opisie. E, tak, zrobię to. Będzie wam łatwiej, tak? Dwa filmiki, bo są dwie części jakby. E, to po pierwsze. Po drugie, dużo innych rzeczy takich jest łatwiejszych teraz. Chociażby poruszanie się po mieszkaniu. Bardziej obijałem na początku wszystko. Teraz już jest lepiej. Eee, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Bałbym się jedynie poruszać pod nadzorem, asekuracją na mieście, bo jest kiepsko z e, orientacją w terenie. Wózek mi strasznie skręca i w ogóle, nie? Także no, sorry, to jest niewykonalne. Ale tak po prostej drodze, jeśli ktoś mnie trzyma rączki z wózka z tyłu, to prowadzić prosto luz, nie ma problemu. A, a tak to, no jest kicha. Co jeszcze? Przechodzenie z wózka na łóżko i z łóżka na wózek perfekcyjnie już teraz. Chociaż wcześniej się bałem, ale teraz jest ok. No tak to wszystko sobie radzę sobie ze wszystkim. Tak myślę, że Wam się odcinek podoba. Jeśli tak, to łapeczka w górę. Mam nadzieję, że w ogóle tak by the way było mnie widać, nie? Bardzo dobrze, bo jak nie, to ja jestem zły, że wyszło nie tak. E, mam nadzieję, że wszystko jest spoko na odcinku. E, dajcie mi znać w komentarzu, czy mnie widzicie, czy jest spoko, czy raczej potrzebujecie jakiejś zmiany. Także dajcie mi znać, proszę. Mam nadzieję, że będzie e, ok. E, przepraszam, naprawdę przepraszam, że wprowadziłem takie zmiany. Chcę Coś nowego wprowadzić, dlatego tak zrobiłem. A jeśli wam się to nie podoba, to piszcie mi też na dole w komentarzach. Chętnie się dowiem. Poproszę was o to. Chyba że no nie, nie możecie mi szczerze napisać, to przepraszam. E, chyba sobie teraz nagle popsułem wszystko. Przepraszam, ale coś będzie chyba nie tak. E, mam nadzieję, że będzie spoko. Muszę to naprawić. E, kurczę. Teraz. E, a co jeszcze chciałem powiedzieć? E, myślę, że to będzie na tyle. Zapraszam Was do poprzednich odcinków, do następnych, do subskrypcji kanału, zostawienia łapkę w górę, komentarza i adios.